Wszystkie nowe osoby zachęcam do wejścia na stronę finansowa edukacja kropka com, zakładka Discord ALL-IN-ONE. Będziecie Państwo mieli zarówno dostęp do webinarów, które odbędą się na Discordzie, jak i wszystkich prac, które kiedykolwiek zrobiliśmy. Witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzieją się dla niektórych straszne rzeczy, dla niektórych mniej straszne, bo rynki są zmienne, co nie jest niczym nietypowym. W ramach drugiego roku kadencji prezydenta zbliżają się wybory, pojawiają się różne straszne historie. Niektóre są bardziej prawdziwe, niektóre mniej. Świat amerykański, który jest głównie technologiczny, w części spada mocniej na negatywnych sesjach niż świat nieamerykański, co też no, było jedną z tez, które przedstawiłem w styczniu na Xie. No i też się przedstawiłem na Discordzie, i więc to nie jest jakaś tajemnica w ramach tego, jak rozszerza swoje działanie paneuropejski globalny impas polityczny i tego, jak świat nieamerykański zyskuje właśnie ze względu na to, że w Stanach się pojawia niepewność, bo wybory, bo legislacja, bo nowe działania prezydenta Trumpa, bo polityka celna, bo wyrok Sądu Najwyższego, bo zmiana szefa Fedu w maju. Tworzy to wiele czynników, które mogą wywołać korektę. A korekta jako mechanizm, co też opisywałem na Xie, jest zjawiskiem z natury strasznym. Z natury jest złodziejem nastrojów i czasami jest bardzo brutalna, bo przypominam, że w zeszłym roku rynki spadły dwadzieścia procent szeroko. Co się zdarza i nie jest niczym nowym, niczym czymś, co też nie jest bardzo często takie głębokie korekty, ale korekty się straszne pojawiają, tym bardziej jak mamy od wielu lat pozytywne stopy zwrotu, więc żeby one się utrzymywały, musi dochodzić do tej kradzieży optymizmu. Rzeczy, które się wyłaniają obecnie, to jest temat sztucznej inteligencji. Ja zwracam uwagę na jedną rzecz. Nie tak dawno wszyscy mówili, że sztuczna inteligencja i firmy zajmujące się ze sztuczną inteligencją to jest bańka, bo nie robią nic istotnego. Bo nie są tak bardzo istotne, bo nie zmieniają zasad gry, bo nie będą dochodowe w przeciągu najbliższych kilku lat. I podawano wiele argumentów. To nie pasuje, tamto nie pasuje, coś tam jeszcze innego nie pasuje. I my przeszliśmy z tej narracji do świata, w którym wszyscy mówią, że to zmienia wszystko. Firmy, które, o czym za chwilę powiem, działające w, działające w świecie starej rewolucji, czyli rewolucji software'u, Ja zawsze mówię, że mamy w ramach technologii tej na miarę dwudziestego pierwszego wieku mamy trzy rewolucje. Pierwsza rewolucja, która swoje korzenie ma w Japonii. Rewolucja, ja ją nazywam hardware'u, która ten hardware dzisiaj, infrastruktury związana z półprzewodnikami, półprzewodniki jako takie, świat właśnie związany nie z, z poszukiwaniem złota, tylko firmy. Ja zawsze daję ten przykład. Wiem, że jak ktoś ogląda te materiały, to ma tego dosyć, ale też pojawiają się nowe osoby. Firmy, które sprzedają łopaty, czyli infrastruktura, półprzewodniki, o których mówię tak naprawdę no, od początku istnienia kanału, to jest coś, co nie jest zagrożone. Przynajmniej w horyzoncie kilku lat i też zależy jakie firmy. Mówię o tych najbardziej unikalnych oligopolach, monopolach. I one nie, nie są aż tak zmienne jak software, bo software to jest świat poszukiwania złota. I oczywiście są firmy, które mogą trafić na żyłę złota, ale są takie, które mogą skupić dziesięć tysięcy łopat, sto tysięcy łopat, ale będą szukać w złym miejscu. I nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć. Nie jesteśmy, to jest niemożliwe. Ja nie jestem w stanie na przykład powiedzieć, czy na pewno ta, czy ta, czy ta, czy ta firma poradzi sobie w tej świecie sztucznej inteligencji, więc trzeba myśleć o koszyku firm. Napisałem taki post. Głównym elementem tego, czy dojdzie do mechanizmów twórczej destrukcji w ramach sztucznej inteligencji, jeżeli zakładamy, że do niej dojdzie, bo jest jeszcze drugi scenariusz, znacznie gorszy. Jeżeli zakładamy mechanizm twórczej destrukcji, to potrzebne są firmy, które mają, które są więzieniem dla danych, gdzie zbierają, agregują te dane i te dane są ich, są unikalne i oni te dane mogą sztuczną inteligencją przetworzyć. Mogą, stosując różnego rodzaju algorytmy, je przetworzyć i mogą też swoimi sztucznymi inteligencjami zbierać inne dane w celu ulepszenia tych swoich zamkniętych baz danych. Więc takie firmy, takie firmy są potrzebne. One mogą teraz spadać i niektóre z nich spadają i mogą być ciekawą okazją, ale wracamy do tego też, co mówiłem na samym początku roku, bo się pojawiają czy to, czy tamto. Do października to wszystko może lecieć, bo to jest zgodne z cyklem politycznym, więc ja nie interpretuję tego też na poziomie to się uda, to się nie uda, tylko interpretuję wszystko w kategorii prawdopodobieństwa.
Nie można mieć wszystkiego w technologii. Ja na przykład na Discordzie podałem dwie proste firmy, głupie, nudne, jak to kiedyś powiedział Cezary Graf, brudne, nudne, nieinstagramowe ze świata amerykańskiego, które radzą sobie nieźle przy tym szumie informacyjnym, pomimo że ten sektor jest uważany jako ten przegrany. To są duże firmy, bez żadnych wynalazków. I to jest zagranie tak zwane asymetryczne, więc trzeba myśleć portfelowo na trzech płaszczyznach. Pierwsza płaszczyzna to jest inwestowanie właśnie w oparciu o jakiś model asymetrii. Czyli zrobię ileś zakładów, gdzie moim zdaniem, można tak zdywersyfikować portfel, moim zdaniem sektor może nie jest rewelacyjny, ale oczekiwania są tak, tak niskie, że trochę lepsza rzeczywistość wpływa pozytywnie na akcje, a potencjał spadku też jest stosunkowo niski, bo ten ciężar informacyjny, nie chodzi o wycenę, bo wyceny nie przewidują stóp zwrotu. Chodzi o to, co sektor, jak sektor jest oceniany w ramach globalnej gospodarki. Drugie podejście, cykle polityczne. Czyli wiemy, że świat amerykański może zachować słabość, czyli typowy świat wzrostu, bo świat amerykański to jest świat technologii, do października może zachować słabość i może się pojawić głęboka korekta nawet minus dwadzieścia procent. Cykle ekonomiczne. Świat nieamerykański ma bardziej stromą krzywą rentowności, co wpływa na wybór odpowiednich sektorów w świecie nieamerykańskim. Cykle związane z sentymentem. Nawet jeżeli jakieś firmy nie, mi nie pasują, ale uważam, że mają trwałą, unikalną przewagę, bo są więzieniem dla danych. Więc są różne podejścia, różne strategie i trzeba je mieszać, bo może być tak, że jedna strategia zadziała lepiej, druga gorzej. Jeżeli my pomieszamy różne strategie, nawet jeżeli one wydają się sprzeczne ze sobą, to nawet jeżeli mamy rac- nie mamy racji w jednej, nie narażamy całego portfela na inwestycje. Więc to jest moja główna myśl w ramach tej zmienności, która się teraz pojawia. Firmy, które tylko przetwarzają dane, wypuszczają dane, tak, nie zbierają ich, tylko te dane przechodzą jak powietrze przez pusty korytarz. Jeżeli one nie przejdą, nie, nie przeprowadzą jakiejś modernizacji swojej działalności operacyjnej, prawdopodobnie upadną. To jest w ramach pierwszego scenariusza. Jeżeli zakładamy, że sztuczna inteligencja będzie czymś wielkim, a jeżeli nie, no to dojdzie do recesji. Dlaczego? Oczywiście my się nie dowiemy tego i nie da się tego obliczyć, nie da się tego oszacować, ale pamiętacie Państwo pandemię i COVID. Powstały różne startupy.
Telemedycyny, różne rozwiązania zdalne. Okazało się, że pandemia nie będzie wiecznie, jak zakładali niektórzy eksperci. I te firmy praktycznie znikły. Ale rynek wycenił je jako coś nowego, osłabiając pozostałych. Stworzył zwycięzców i przegranych. Ale zanim ci przegrani byli w stanie odrobić te straty wynikające z negatywnego ustawodawstwa i innych czynników, ci przegrani, ci starzy wygrani stali się przegranymi. Koszt był ogromny dla gospodarki, no i mieliśmy korektę ponad minus dwadzieścia procent. Moim zdaniem nadal to była korekta, a nie bessa, bo nie zmieniło się wiele rzeczy po niej. Więc jeżeli rynek będzie na tyle głupi, że wyceni rzeczywistość, która nie jest prawidłowa i pojawią się jeszcze inne koszta, inne negatywne czynniki, może dojść do zamieszania na rynku i ten łączny koszt może być niebezpieczny i to będziemy teraz to śledzić i dywersyfikować swój portfel na wypadek takiego scenariusza. To nie są jedyne ryzyka w tym roku, no ale taki jest rynek, czasami się pojawiają ryzyka. Mamy długą historię roku wyborczego. Korekty są częste, czyli pullbacki, czy korekty, czy płytkie korekty w prawie minus dziesięć procent, czasami nawet są bessy, a czasami są spadki minus siedemnaście, osiemdziesiąt dwa, minus dwadzieścia dwa. Akurat sześćdziesiąty szósty to, to, to jest bessa, tak nawiasem mówiąc. Yy, to jest bezdyskusyjnie bessa. Ze względu na, na to, jak wyglądało odbicie, taka płaska. Więc mamy różne, różne negatywne okresy w ramach drugiego roku prezydenckiego. Dlatego trzeba być bardziej czujnym, bardziej zdywersyfikowanym, nie popadać w paranoję, stosować trzy strategie i myślę, że to się odbije dobrze, koniec końców dla wszystkich. Ja nie zakładam, żeby miało dojść do bessy, ale zakładam, że może się pojawić głęboka korekta i w październiku będzie odbicie. Przez to, że rynek przemieli tą, tą rzeczywistość na poziomie impasu, pod warunkiem, że po drodze się nie pojawią czynniki, które ja też obserwuję, które mogą zagrozić temu rynkowi. Jest, są możliwe do realizacji. O jednym napisałem, negatywne ustawodawstwo Wielkiej Brytanii, tak? Kolejny negatywny czynnik, no to słabość kryptowalut. Jakby one zleciały siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent nagle, Doszłoby do czegoś tak szalonego. Mógłby być to razem z innymi kosztami potężny koszt, który by również przypominał bardziej korektę taką pandemiczną niż, yy, niż bez. Żeby nie być takim pesymistycznym, zasada trzech miesięcy słabych stóp zwrotu, które my obserwujemy. Jeżeli, jeżeli rynek ma negatywne, płaskie stopy zwrotu za ostatnie trzy miesiące, istnieje ryzyko bessy, bo bessa powoli zawija, yy, zwija swoje szczyty, nie, w przeciwieństwie do korekty. Globalny rynek akcji jest na szczytach historycznych. Stany Zjednoczone sobie radzą gorzej, co jest normalne dla cykli politycznych, tak jak mówiłem. Dodatkowo sugerowanie się samym wzrostem E P S-ów i oczekiwań nie jest ważne. Ważna jest unikalność akurat tych największych firm. Większość z nich ma jakąś unik-, ma, jest unikalnym więzieniem dla danych. Nie wszystkie, ale większość. Więc trzeba się tym interesować. Warto te firmy posiadać, chyba że wydarzy się coś nieprzewidywalnego, więc też nie można mieć tam wszystkiego. Trzeba obserwować ten rynek i myślę, że ta straszna rzecz, ta straszna zmienność, która się pojawia na rynku, nie będzie taka straszna. Być może wchodzimy w nową epokę, w nową rewolucję technologiczną. Wiele z firm albo przeprowadzi tak zwany pivot swojej działalności, albo zbankrutuje, pojawią się nowe firmy. Koniec końców prawdopodobnie wyjdziemy na tym wszystkim bardzo dobrze. Jeżeli będziemy działali zgodnie z zasadami, nie będziemy panikować, zachowamy spokój, jeżeli chodzi o tą zmienność. Ja zachowuję, jak Państwo widzicie, pełen spokój. Mówię otwarcie o zagrożeniach, piszę artykuły, udzielam się na Discordzie. Był webinar jeden, będzie kolejny, jeszcze kolejny. Musimy dużo materiałów przerobić. Więc mam nadzieję, że, że ten rok będzie ciekawy. Ja na przykład lubię ciekawe lata. Ciekawe lata tworzą okazję, bo się pojawia wiele asymetrii, wiele różnych strategii działa, tylko trzeba zachować zimną krew i pomimo, że wszyscy mówią, że to się kończy, to umiera, to upada, trzeba to wykorzystać na swoją korzyść. Tak to miało miejsce w czasie pandemii. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Życzę wszystkiego dobrego. Zachęcam do zachowania spokoju. Nasdaq nie jest wiodącym wskaźnikiem ekonomicznym. Może spadać poniżej minus dwadzieścia procent jak w dwudziestym piątym roku. No i co? Nic. Dla Stanów S and P pięćset, dla rynku globalnego indeks globalny M S C I. On jest ważniejszy. Bo trzeba myśleć globalnie, inwestować globalnie. To jest złota rada, którą stosują no, tacy wspaniali inwestorzy i stosowali w świętej pamięci na przykład John Templeton, czy obecnie Kenneth Fisher, czy nawet Warren Buffett też inwestuje globalnie. Nie tylko w Stanach, tak ludzie myślą, w Japonii na przykład.
która miała upadać od dwóch, trzech lat, rosnące obligacje, no radzi sobie bardzo dobrze, lepiej na przykład niż świat amerykański. Co dla mnie na przykład nie jest zaskoczeniem. Dziękuję jeszcze raz za uwagę i do usłyszenia na webinarach i na następnych YouTube, film, materiałach na YouTube.